W konkursie brało udział wiele projektów, jednak nagrodę główną i wyróżnienie otrzymały dwa z nich. Decyzja nie była łatwa, ale jak mówi sam marszałek, jest to bardzo ważny konkurs dla uczestników, jak i przyznających nagrodę.
Ten konkurs to pewien, pewien, pewien do, pewne dostrzeżenie tych pozytywnych zmian, które zarówno w tych dużych, w dużych miastach, w stolicy naszego regionu, jak i w mniejszych, w mniejszych ośrodkach zachodzą. A myślę, że możemy być z nich wszyscy wspólnie, wspólnie dumni. Dzisiaj wyróżnione zostaną, nagrodzone zostaną dwie kolejne przestrzenie, które w ostatnich latach zyskały nowy, nowy blask.
Nagrodę główną otrzymał Park Dolina Miłości, który znajduje się w gminie Chojna we wsi Zatoń Dolna. W ramach rewitalizacji wyeksponowano stawy, układ zieleni, zachowano również zniszczony posąg Adama oraz kaskadę przy posągu Ewy.
Pokrótce komentując nasz, nasze uzasadnienie, aspekt transgraniczny, skala realizacji inwestycji i, i, i ta oddolna, oddolna inicjatywa, która powstała, przekonała komisję, jednocześnie niesamowite piękno założenia krajobrazowego i, i, i jakby protekcja wszelkich walorów, walorów przyrodniczych skłoniła komisję do przyznania tego, tej nagrody.
Park został stworzony przed pierwszą wojną światową, był najchętniej odwiedzanym miejscem, jednak po wojnie został zdewastowany, zarosły aleje, a po parku zostały tylko ruiny. Teraz po odnowieniu Dolina Miłości odzyskała utracony blask.
Dolina Miłości to park romantyczny, który tak naprawdę sto pięćdziesiąt lat temu założyła zakochana kobieta dla swojego męża, więc nie jest to nowa realizacja, jest to rewitalizacja już istniejącego obiektu. Więc Dolina Miłości jest nazwą prawdziwą, bo taki transparent, który brzmiał oto Dolina, Mił- oto Dolina, którą miłość stworzyła, przywitał tego mężczyznę, czyli Karola von Humberta. Transparent, kiedy wchodził do tego parku po raz pierwszy. Więc park tak naprawdę stał się w latach między rokiem tysiąc dziewięćset a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym miejscem bardzo publicznym, a przede wszystkim stał się miejscem spotkań zakochanych par.
Wyróżnienie w konkursie otrzymał projekt pod nazwą Budowa rekreacyjnej ścieżki wzdłuż rzeki Płoni. Zakres prac obejmował budowę ścieżki rowerowej, stojaki dla rowerów, miejsca na ognisko oraz potrzebne oświetlenie. Projekt otrzymał dofinansowanie w wysokości około miliona złotych, natomiast cały koszt przedsięwzięcia wynosił prawie pięć milionów.
Uzasadnieniem dla tego wyróżnienia mm, pozwolę sobie odczytać. Za realizację systemu przestrzeni publicznych oferujących różnorodność form wypoczynku i doznań, eksponujących walory historyczne Centrum Dąbia, podnoszących poziom jakości życia mieszkańców osiedla oraz Co należy szczególnie podkreślić, przywracających znaczenie rzeki Płoni jako istotnego elementu w strukturze zarówno przyrodniczej, jak i urbanistycznej Szczecina.
Konkursy tego typu są szansą dla rozwoju Szczecina. Poprzez wnoszenie projektów miasto i okolice mogą pozyskać piękne miejsca aktywnego wypoczynku.